Witam, witam widzów bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Counter-Strike'a dwa. Wydaje mi się, że to już jeden z ostatnich przed premierą faktycznie e, oficjalnej bety lub otwartej o, o, lub oficjalnej wersji gry. E, dzisiaj dostaliśmy update kilkanaście minut temu, e, który wprowadził do, e, do gry mapę The Ancient, która jest, o dziwo, e, w trybie uproszczonym oraz mapę Anubis w trybie Competitive. Czyli jeżeli powiedzmy patrzeć na, na to, jak, w jaki sposób mapy testują, to może to być tutaj sygnał do tego, że Ancient jednak będzie usunięty z puli turniejowej, tak samo jak The Vertigo, a Anubis w map poolu zostanie. A więc teraz szybki walkthrough. To jest kolejna mapa, która jest po prostu zrobiona, mm, poprawiona wizualnie, ale nie zmieniona gameplayowo. E, przejedziemy sobie tutaj przez całą mapkę, zobaczymy, co się faktycznie dzieje. Po prostu jest bardzo, bardzo ładna przede wszystkim. Jest mega ładnie zrobiona. Ja sobie przeszedłem ją wcześniej, żeby właśnie poszukać jakiejś nowości, żeby tutaj je przekazać ewentualnie, ale nic takiego nie znalazłem. Jest na pewno bardzo ładna. Widać, że jest zrobiona dokładnie, ale no tak czy inaczej gameplayowo tutaj w nic, nic raczej nie sprawia wrażenia do tego, że będzie zmiana. Jedynie, no to, to wiadomo, to mój akurat konik, jeżeli chodzi o gry komputerowe, czyli woda. Ostatnio było jaranko overpassem. Teraz jest troszeczkę większa przestrzeń do tego, żeby się pojarać wodą na tej mapie, w tej grze, ale wygląda to jak dla mnie pięknie. Top! Uwielbiam ładną wodę w grach. A za to tutaj mieliśmy raz Patero. Sprawdzamy, jak wygląda kwadrat przed B S M B. Tutaj, no tak jak mówię, zobaczcie, nic, absolutnie nic. Żadnych zmian, poza oczywiście jakimiś teksturami, co będzie wpływało na granaty. Typu zakładam, że nie wiem, teraz jak już się tutaj ustawię i rzucę smoka, no to on... A no tak, właśnie, jeszcze druga sprawa. Przecież C S dwa nie ma skyboxów, więc no dobra, no jakieś gran-, poza jakimiś granatowymi rzeczami, no to tutaj tak naprawdę nic wielkiego się nie wydarzy. E, tutaj również bardzo ładna wizualka. Wszystko jest bardziej w takim, powiedzmy w tej, w tej cegle. Bardzo, bardzo dużo tego narzucili, chociaż i tak już było dużo, no ale wiadomo, ta mapa na tym polega. Ale, ale no, jest tego więcej zauważalnie. I tutaj wyjście na mida po prostu. Nic, nic nowego, tak jak mówię. Wszystko po prostu odnowione, lepiej oświetlone, lepiej skontrastowane. Eee, I tutaj chyba taka, powiedzmy, nawet nie wiem, czy miałem powiedzieć drastyczniejsza zmiana, ale szczerze mówiąc chyba nie. Chyba nie, po prostu wizualka jest jak jest. No i tak po prostu wygląda mapa. No tak jak mówię, nic tutaj się absolutnie na niej nie zmieniło. Jest, jeżeli Chociaż w sumie, jeżeli nie będzie jej w map poolu, to jakie to ma znaczenie? Ale następną mapą jest The Ancient. Więc od razu się na nią przerzucimy. A. Oczywiście jest to Anubis. Od razu się na Anubiska przerzucamy. I szybciutko tylko Runtime Defuse, Start Money, usuwamy boty, S V Cheats, Freeze Time zero, M P Restart Game jeden. Ok, i teraz druga sprawa, mm, którą tutaj, e, druga mapa, którą tutaj mamy, czyli e, Anubis. I tutaj powiem wam, że analogicznie ta mapa teoretycznie zostaje w map poolu. E, patrz, patrząc na to, wiadomo, co, e, to co mówiłem, że jeżeli wierzyć temu, jak oni, jak oni dodają, na jakiej podstawie mapy. E, no woda. Woda, zdecydowanie woda. E, dobra, ale sprawdźmy, co się tutaj dzieje. No to jest tak samo, kolejny raz taka sama mapa. Następną będzie Inferno, które będzie po prostu już e, zrobiony overhaul i myślę, że no zaskoczą nam z jakąś inną mapą, jeżeli planują usunąć dwie z map poolu. No to tutaj mamy w takim razie Mida, a również sami widzicie, to jest praktycznie to samo co w C S G O. Jedyne co, no to różni się wizualka, pod nowy silnik gry, a tak oprócz tego nic, nic faktycznie, nic gameplayowego. Tutaj widzicie świecące podłogi, jakieś ładne oświetlenia i tak dalej. No i umówmy się, jeszcze zajrzę tutaj. Woda. Woda jeszcze lepsza niż na Anciencie i na Overpassie. Zobaczcie, jak to wygląda. Czuję się jak na wakacjach ze starym w, nie wiem, Bytomiu na basenie. Znaczy nie wiem, czy są jakieś baseny w Bytomiu, ale jakby był, to tak bym się czuł. No pięknie to wygląda. E, tutaj jeszcze przejdziemy sobie na respawn. Tutaj tak, tak samo. Nic, absolutnie nic. Czysta wizualka po prostu. E, tak, tak wygląda mm, Anubis. Po zmianach, po zmianie silnika, tutaj jeszcze wejście na A. Jest po prostu, jest czyściej, jest dużo czyściej i... O, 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 woda. Dobrze to wygląda. Eee, jest, jest przejrzyściej zdecydowanie na mapie, jest przyjemniejsza w odbiorze, to na pewno. Mm, no ale tak jak mówię, gameplayowo absolutnie nic się nie zmieniło. Cały czas wygląda tak samo, jest y, piękna i śliczna. I zobaczymy, jak będzie wyglądała w wersji competitive. Ja tylko jeszcze jedną rzecz zerknę, którą chciałem powiedzieć, a mianowicie jest to, że pojawiła mi się już tam jakaś Jakaś ranga. Aha, to po prostu ranga mi wygasła. Myślałem, że tutaj będzie sytuacja, że coś już się dzieje z rangami, jeżeli chodzi o, o C S dwa, ale jednak nie. Więc to było na tyle. To był walkthrough z dwóch nowych map dodanych na, do Counter-Strike'a dwa. Jak zawsze, najszybciej jak się tylko dało, więc jeżeli jesteście zainteresowani większą ilością kontentu związanego z Counter-Strike'em dwa i zawsze chcecie być na bieżąco, to na tym kanale zawsze takie coś na was czeka. Więc dziękuję bardzo, zostawcie łapeczkę w górę i subika na tym kanale i widzimy się w kolejnych, mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu z oficjalnej wersji Counter-Strike'a dwa. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.